Kiełbasy bez osłonki. Jedz bardziej bosko. Najwyższy czas zająć się nowymi projektami. W Jula znajdziesz świetne oferty na asortyment do domu, ogrodu i wypoczynku w niskich cenach. Teraz nic cię nie powstrzyma. Zapraszamy do sklepów i na jula kropka p l. Dusza B M W. Gdzie ją znajdziesz? Tutaj. Tutaj. A może tutaj? Wszędzie. Ale przede wszystkim tutaj. Napędzani radością z jazdy. sto procent elektryczną.
Komfort, któremu nikt się nie oprze. Nowy Citroen E C trzy Aircross.
Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn to lek w wygodnej piance. Cztery miesiące stosowania to cztery razy więcej włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Od Doppelherz.
Frontera. Wow, ile miejsca. Wow, ale szybko się ładuje. Nowy Opel Frontera.
Już od dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie z dopłatą w programie Nasze Auto.
Super ceny Aldi. O, od czwartku ziemia uniwersalna tylko trzy czterdzieści dziewięć za dwadzieścia litrów przy zakupie dwóch. I tabletki do zmywarki Fairy jeden plus jeden gratis. No i ser królewski tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch. Takie ceny to ja lubię.
Takie pyszne tagliatelle z kurczakiem w Żabce dostaniesz za jedenaście dziewięćdziesiąt. A taki portret dostaniesz też za jedenaście dziewięćdziesiąt.
Voila!
I co? Tak myślałem. Żabka Menu. Najbardziej hot ceny w mieście.
Good Girl and Very Good Girl Elixir, the new feminine fragrance, Carolina Herrera.
Dzień dobry.
Bo uprzejmość ma znaczenie. Zwłaszcza gdy podróżuje się z innymi. W pociągach różnego rodzaju. W różnych krajach. Na różnych kontynentach.
Niekończące się piękno.
Seria Niezwykłe podróże koleją. Dziś o szesnastej pięćdziesiąt pięć w Planet Plus lub w serwisie Canal Plus.
Detale mogą być drobne, ale ich znaczenie jest ogromne. Każdy wybór, każdy szczegół, każdy szlif świadczy o niezwykłej pasji. Ponieważ detale to nie tylko detale. Są wszystkim. Nowa Alfa Romeo Giulia i Stelvio Intensa. Pasja w każdym detalu. Teraz w leasingu sto procent dla firm.
Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Niskie ceny, niskie ceny.
Dużo więcej niż niskie ceny, niskie ceny na grilla. Od czwartku pomidory malinowe dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a w sobotę łopatka wieprzowa tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Delikatesy Centrum. Niskie ceny dla wszystkich.
Ile potrzeba odwagi, by od tej chwili dzielić ze sobą wszystko? Skoro miłość pisze się razem, to, to i odwagę dzieli się na dwoje. Weźmiemy ślub?
Tak.
Tak. A ciebie? Co napędza do działania?
Działaj odważnie z bankiem P K O S A, tym z żubrem. Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
W Selgros codziennie serwujemy Wam kilka tysięcy produktów w promocji, aby każdy mógł zrealizować swój własny pomysł na kuchnię. Musi być świeżość, najwyższa jakość, sprawdzeni dostawcy, ale atrakcyjne ceny to podstawa. Selgros dla szefów wszystkich kuchni. Truskawki czterdzieści trzy procent taniej tylko dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i łopatka wieprzowa czterdzieści dziewięć procent taniej tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Selgros Cash and Carry. Jakość w najlepszej cenie.
Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zmywalająco aksamitna pralinka Lindor. Podaruj chwilę przyjemności na Dzień Mamy.
Super, super! Super sobota w Kauflandzie! W tę sobotę z Kaufland Card schab wieprzowy bez kości w opakowaniu dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a masło łowickie tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Patrz, mam to w jednym palcu. Dotykam, sprawdzam, wybieram i pożyczam. sto procent online. Duże kwoty z lekką ratą, szybko od Smartney. Pożyczka w jednym palcu da się. Na smartney kropka p l. R R S O osiemnaście przecinek sześć procent.
Smartney.
Kogut mi nie zadzwonił, więc rano tylko kawkę zdążę. A wiesz, co król Krakus mówi? Kawa to nie śniadanie. Śniadanie to pierogi cynki.
Krakus, król szynki.
Lidlowy przegląd cenowy.
O tym się mówi. Za koszyk piętnastu produktów na grilla w Lidlu zapłaciliśmy.
Bez Lidla ani rusz.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów na grilla w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Leczenie w prywatnym szpitalu? Możliwe.
Mój pracownik ma opiekę medyczną i ubezpieczenie szpitalne.
Dzięki LuxMed ubezpieczenia miałem zapewnione badania, zabieg i leczenie.
Bo wybrałam ubezpieczenie szpitalne LuxMed Pełna Opieka.
Jak sobota to
Królewska mieszanka orzechów za złotówkę.
Za złotówkę?
Naprawdę. W tę sobotę zrób zakupy za minimum sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i odbierz królewską mieszankę orzechów za złotówkę. Dlatego w sobotę zakupy robię w moim Lidlu.
Co jest dla nas dzisiaj najważniejsze w życiu? Miłość? Rodzina? Czy kariera? A może wszystko razem? Tak naprawdę nic się nie zmieniło. Jedynie Corolla, której zaufały już miliony kierowców. Toyota Corolla w cenie już od osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.